Tak, pierwiastek z ośmiu. Nie ma, nie ma odpowiedzi.
Jesteście gotowi?
No.
Tak.
Nie ma takiej odpowiedzi.
Rzucę wysoko.
Dobra.
Uwaga. Jeden.
Trzy.
Tak, bo pytania nie znamy.
Pięć.
Pas.
Rom.
Rodzaje tańców.
Walc angielski, walc wiedeński, czacza, samba, rumba.
Ja bym nie powiedział, jestem
To jest zawodnik!
Tak słaby w to.
Ja bym, ja bym ogólnie leciał, dziesięć to było moje maks w głowie.
O kurde,
Z-
Serio?
to mogłeś lecieć.
Zrobiłby,
Ja
Ja bym wiedział, że, że on by,
zrobiłby, zrobiłby.
Ja w życiu, ja...
on by poleciał.
Oglądało się Taniec z Gwiazdami, teraz Dancing with the Stars.
Ja, bo ja...
Ale no...
Musimy tyle. Może walc wiedeński, bo potem tam było coś tańsze.
Siedem.
Szczęśliwa siódemka?
dziesięć.
O ku-
Jedenaście.
Pas.
Tytuły piosenek.
E, dobra, Perfect, Shape of You na szczycie. E, Faded jest, jeszcze jest e, Bangaranga Rangi, bo to od
No.
Ta, no.
Skrillexa wiecie, o co chodzi. E, kurde, jest dużo piosenek. E, Melodia. E,
Dawaj, no spokojnie, jedź.
kurde, mam dziurę. Mm. Trzynasta symfonia. No i nie wiem, nie, ja jestem w to beznadziejny.
No ogólnie to jest, to jest do zrobienia, ale masz tyle wyboru, że się gubisz w głowie.
No, też myślę.
No, co ty, ja...
I dziesięć, ja tylko dam tak motywacyjnie, ja
Tak jest!
Ja, ja pamiętam,
myślał, że dziesięć
No, ale ja chciałem, żeby...
jedenaście.
ciężko, ja chciałem tylko, żebyś mnie przebił i
No.
Boże, ej, dlaczego wy nie pamiętacie, że ja i muzyka, to ja tylko jej
koniec. Wygrana!
No, no.